Moim kanale. Pierwsze części Goldwinga już poszły w kolor. Tutaj baza PPG, trzywarstwowy lakier Novol Classic Clar. Bardzo ładnie to wygląda. Błyszczy jak psu jajka. Rozlał się na gładko. Myślę, że klient będzie zadowolony. Tak się to robi. Myślę, że efekt jest spoko. Teraz lecimy sobie dalej. Kolejne elementy. O, tu widać wszystko, jak to wygląda. Drobne wtrącenia. Kolor jest po prostu mega fajny. Strasznie mi się podoba. Tak. Takie lakierowanie to ja rozumiem. Tutaj będzie ładnie widać. O. Gładziutko. Pomacham Wam. Lecimy sobie dalej. Loteczka na zbiornik. Jakieś drobne wtrącenie. Ale myślę, że wyszła petarda. Jak coś będzie trzeba, to się usunie wtrącenia. Myślę, że powinna być rakieta. No, połysk jest mega, po prostu lustro. Jestem bardzo zadowolony z tego. I jeszcze raz z daleka. O, teraz widać ten kolor tak samo jak na żywo wygląda w tym momencie. Tak samo on wygląda na żywo. Im więcej światła, tym bardziej się zapala. Jest po prostu świetnym kolorem. No. Tak to wygląda. Jutro lecimy resztę części. Tak więc myślę, że małe Ferrari już z tego zrobiliśmy. Kawał roboty było. Bardzo dużo godzin. Ale po wypadku już nie ma nawet śladu. Myślę, że naprawdę wyszło super.